Siema. Dzisiaj nagrywam mojego pierwszego vloga, który leci na kanał Spółka Nightcore Wołomin. To jest pierwszy vlog S N W zrobiony przez użytkownika Mruwa. Właśnie idę przez wiadukt do mojego kolegi odebrać moją radziecką czapkę, którą u niego zostawiłem. Palę sobie papieroska. Jednego mam jeszcze na powrót. Ja sobie tak myślę. Ja się czasami myślę, nie? I ten most jest w ku-, w ku-, chuj wysoko. To tutaj są bardzo ładne widoki z tego mostu, ale aktualnie są krzaki. Także vlog S N W bardzo fajny. Weekend mi minął tak, tak dobrze mi weekend mi, mi, minął, mogę powiedzieć. W piątek e, zachlałem w trupa. W sobotę zachlałem w trupa. A dzisiaj zachlałem w trupa, ale jestem już trzeźwy. Elegancko. Tutaj idziemy pięknie. Oho. Odśnieżarka. Odśnieżarka jechała. Mm. Teraz tak sobie myślę, że mógłbym sobie skrócić drogę przez, przez most. Taką mogę sobie skrócić drogę. Ale nie wiem, czy przeżyję upadek z takiej wysokości. Myślę, że bym dał radę. No, także pozdrawiam całe S N W. Ogólnie to jebać Igora, bo to pedał. Ja sobie teraz fajnie idę elegancko. Śnieg pruszy, ręce mi zamarzają, ale jest dobrze. Jest całkiem okej. Tutaj są tory, zaśnieżone całe, czyli tutaj pociągi nie jeżdżą. Przystanek Opole Główne, peron mam na myśli. Ten wiadukt się wydaje jakiś taki kurwa nieskończony, nie? No, także idę sobie elegancko. Tam są światła. Zawsze mnie zastanawiało, czemu w po-, na torach są światła. To jakaś kom-, komunikacja miejska? Nie rozumiem. Oj, proszę, proszę. Ciekawe, po co są światła na torach, na liniach przejazdu P K P, skoro nigdy nie widziałem korku pociągów? Czy pociągi stoją w korkach, że potrzebują świateł? Czy są jakieś skrzyżowania, na którym pociągi są? Bardzo mnie to zastanawia.
Jeszcze jedna rzecz mnie bardzo ciekawi. Jak są linie elektryczne, to czemu jak człowiek jej dotknie, to umiera? Ale jak tak sobie usiądzie na takiej linii elektrycznej, to nie umiera. Oho. Widzę ciekawy challenge. Tutaj. Tutaj. Jestem na tym wiadukcie i tutaj jest dach. I myślę, że dałbym radę skoczyć na ten dach. Ale nie dzisiaj. Bo dzisiaj się nie czuję jak kaskader. Kiedyś to ogólnie byłem elektrykiem wysokich napięć. Jak to elektryk... Elektryk jak saper. Myli się tylko raz. Jeśli jeden kabelek źle podłączysz i umierasz. Także elegancko się tutaj idzie na Nową Wieś Królewską. Chyba już jestem na Nowej Wsi Królewskiej. Ja nie wiem nawet. To jest tu bardzo ciekawe. To jest drugi raz w życiu, albo trzeci, kiedy jestem na Nowej Wsi Królewskiej. I to jest popierdolone. O, tutaj sobie idę, idę. Fajnie, elegancko samochodziki sobie jeżdżą. Słucham sobie muzyczki. Aktualnie leci Lucky, Me, Myself and I. Moja ulubiona piosenka i w sumie, no, moja ulub piosenka od Luckiego. Bo to są jakieś tagi, jakieś throw-upy. Myślę, że ja bym je lepiej zrobił. Bo to coś tam Free the Willy. Nie wiem. Tak leci mi elegancko ten dzień jakoś. Tak. No po grudzie, ale jednak leci. Tak jest chujowo, ale stabilnie. Także o to chodzi w życiu, nie? Jak to Drabuszejka śpiewał. O to chodzi w życiu. O to chodzi w życiu. Cały czas się obracam za siebie. Chyba mi się rozwinęła jakaś schizofrenia przez tak wysokie niewyspanie. W ciągu ostatnich trzech dni spałem trzy godziny. Trzy godziny sobie spałem w ciągu ostatnich trzech dni. O, bardzo ładny throw-up tutaj jest. Tylko ta koronka go trochę niszczy. Ale chuj. To nic złego. O, to jest jakiś barber's hop. O kurwa, jakie to jest błoto. Kurwa, nowe buty, kurwa białe. Świeżo kupione, ja pierdolę. Będę musiał je wyczyścić. Tak nienawidzę czyścić butów. A najgorzej, jak ci się upierdolą sznurówki. To jest już kurwa amen.
Myjnia bezdotykowa. No to chyba jest ta myjnia no no touch. Aha, tam jakaś pompa. Ej, czy jeśli wsadzę sobie pompkę od roweru do jaj i zacznę pompować, to będę miał wielkie jaja? Jak byk? To mnie ciekawi. A, i w ogóle już zeszłem z wiaduktu. Przechodzę sobie obok, obok tej myjni i śnieg dalej tak pruszy, ale jakoś tak powoli sobie leci. Jak czas teraz. W niedzielę, niedziela to jest najchujowszy dzień w tygodniu. Bo niby masz te wolne, ale jednak kurwa nie możesz się napić, nie możesz sobie nie, nie spać do trzeciej, tylko musisz zapierdalać do tej szkoły. To jest kurwa porażka. Moim zdaniem zamiast niedzieli po sobocie powinny być dwie soboty. No i później tam jakiś poniedziałek. Można pomyśleć o tym. Ogólnie wracam do szkoły. Wracam do szkoły. Już normalnie będę chodził do szkółki. Elegancko. Czuję się jak na Syberii, kurwa, z tymi zaspami śniegu. Oho, paczkomat D H L. Jak będę wracał, to chyba wiem, co z nim zrobię. Nasram do niego. Sranie do paczkomatu to jest ciekawe zajęcie. E, tutaj nie skręcam, tylko dalej chyba w lewo. Z tego co pamiętam. Ale ogólnie mało rzeczy pamiętam, także mogę się po prostu pierdolnąć w tym. W ogóle przepraszam cię bardzo, Papek, za to, że nie znalazłem takiego tamtego nagrania z pozdrawiania S N W. Przepraszam cię bardzo, Lixo, za kurwa tego ten, za niewysyłanie e-bucha. Zajebałem się w akcji. A. No także pozdrawiam was wszystkich. Jeszcze mógłbym wam to powiedzieć wprost, nie? Ale, ale na chuj. No właśnie. To jest tak sądzę. Dobra. To koniec vloga z iścia po czapę. Zaraz zrobię z tego part dwa, jak będę wracał z już czapką na głowie. No, siemano.